Zobaczcie, w ogólnej energii jest karta cesarza i tak jak wcześniej mówiłem, no, cesarz jest raczej osobą ogarniętą, która wszystko ma poukładane, zaplanowane, umie przewodzić, również delegować zadania. To zwłaszcza świetny czas dla osób, które są powiedzmy menadżerami czy przewodzą pewną grupą. Tutaj też dobry czas dla nauczycieli, mentorów, osób, które wspierają innych, ale no powiem tak, dużo się dzieje, umiecie nad tym zapanować i myślę, że to jest bardzo ważne. Tutaj też, tak jak wcześniej powiedziałem, możecie mieć skłonność do zgrywania osób takich bardzo właśnie pewnych siebie, zadowolonych, ale przychodzi do Was trójka mieczy. I jasne, no to są czytania ogólne, więc tutaj nie będzie wszystko z Wami rezonowało, bo oczywiście nie wszystkie lwy mają podobną sytuację, ale zwłaszcza dla tych osób, które ostatnio doznały zawodu miłosnego lub zawiodły się na jakimś znajomym czy przyjacielu, w tym tygodniu Was to dosyć dotyka. I